Gdzie ona jest?
Ty! Chyba już raz cię zabiłem. To będzie ostatni raz. Jesteś moim... Ciekawe. Dobrze. Zanim cię zabiję, będziesz miał okazję zobaczyć coś spektakularnego. Wszystko w końcu zatacza koło. Wracamy do punktu wyjścia. A ty będziesz świadkiem tworzenia się historii.
Historii? Miałem pięć lat! Torturowałeś nas! Byliśmy dziećmi!
Byliście częścią czegoś większego. Tylko mnie zawdzięczasz to, że nadal żyjesz. Dzięki mnie jesteś silny, wyjątkowy. Jesteś silniejszy niż mogłem przypuszczać. Ale mnie nie dorównujesz. Jakieś ostatnie słowa?
Co zrobiłeś z moją siostrą?
Siostro?
Co zrobiłeś z Mią?
Aiden, żyjesz.
Hakon? Jednak nie.
A, czekaj, muszę wziąć...
Idź! Przemienia się!
Okej, niedobrze. I dokąd teraz?
Biegnij! Uciekaj stamtąd!
Ale co robię?
No szybciej! Nie ma czasu! Tutaj!
Okej, to mi się nie podoba.
Mały! Nie uciekniesz!
Szybciej do cholery!
Jest zdecydowanie za silne.
Biegnij! Biegnij, kurwa!
Ja go na chwilę zatrzymię. Kurde, utknąłem w wodzie.
Jeszcze trochę!
Nie jest łatwo, ale biegniemy dalej. Nie wiem, czemu za każdym razem drzwi mam zamykane. Dalej, przeskakuj to.
Było blisko. Dobra, no gadaj. Coś ty za jeden.
Aiden, a ty? Dlaczego mi pomagasz?
Pokaż mi rękę. No daj. Nie gryzę. Nie do krwi. Jest coś, co nas łączy. Na mnie też eksperymentował ten zjeb.
Mia, znałaś taką dziewczynkę?
Mia? Nie. Kto to?
Moja siostra. Byliśmy razem w placówce G R E. Szukam jej.
Wiesz, jeśli przeżyła, pewnie daje dupy za wodę gdzieś w mieście.
Co?
Nie mnie oceniać.
O czym ty mówisz? Wal się!
Hej, gadzio, takie czasy, taki świat. Tylko mówię.
Muszę ją znaleźć.
Dobra, spieprzajmy stąd. Nie wiem, czy się go pozbyliśmy.
Hej, czekaj! Ale szybko.
Nie wiem, czy idę w dobrym kierunku.
Niedaleko jest wejście do Central Loop. Tam jest bezpiecznie.
Weź z nim.
E, ziemia do Aidena. Człowieku, kompletnie odpłynąłeś.
Miewasz koszmary o tym, co nam zrobił?
Cały czas. Dlatego chcę zabić gnidę. Waltz jest trzeci na mojej liście.
A co się stało z resztą dzieci w szpitalu?
Człowieku, ktoś kiedyś napisze o tym książkę. I nie będzie w niej happy endu. Większość nie żyje. Spotkałam jednego gościa. Do śmierci będzie spał z nożem w dłoni. W cholernej lodówce, którą sobie przerobił na schronienie. Nigdy jej nie opuszcza. Nie chodzimy razem na terapię, jeśli o to pytasz.
Czyli też byłaś u Waltza. Kiedy? Długo?
Kiedy? Średnio pamiętam ten czas, ale miałam farta. Nawiałam po paru tygodniach.
Nie pamiętam cię.
Uznam to za komplement. Gdybyś pamiętał, nie miałbyś dobrych wspomnień. Większość woli zapomnieć, jeśli przeżyją.
Uciekłaś.
Niby.
Masz listę celów? Serio?
Myślisz, że żartuję? W tym mieście roi się od śmieci, a ja jestem pokojówką, która w nim posprząta.
Kogo wpisałaś?
Oprócz Waltza, Rzeźnika, Hakona i... Wiesz co? To bardzo długa lista. Jest tam kilka cieńszych płotek, które zasłużyły na śmierć.
A kto cię do tego upoważnił?
Żartujesz? Najwyższy organ władzy. Mój własny, czcigodny autorytet. A ty? Co robiłeś z tym pieprzonym Hakonem?
Aż ciężko w to uwierzyć, ale mnie uratował. Przybyłem tu zarażony, bez biomarkera. Ludzie chcieli mnie powiesić.
Jasne, mieli rację.
Pomógł mnie uwolnić, dał biomarker, ale mnie okłamał.
Nabiera każdego. Każdego. Sama mu kiedyś ufałam.
Serio? Opowiedz.
Może kiedyś, ale nasze historie są podobne. Wychujał mnie. Ludzie stracili życie. Zapomnij o nim. Albo lepiej, umów się z nim i przyjdź na spotkanie z kuszą i bełtami.
Dobra, dość gadania. Chodźmy.
Hmm, stanowczy. Miło. Musimy iść. Aiden, jesteś?
Tak, idę.
Wow. Myślałam, że już po tobie. Podobno Waltz robił te eksperymenty na własną rękę. Jebany psychol.
I nikt z G R E się nie zorientował?
W końcu się zorientowali. Słyszałam, że za to go wywalili. Szkoda, że tak późno.
Dlaczego Hakon jest na liście? Bo zabił Lukasa?
Nie, nawet lubię tych służbistów. Ale nie, mam w dupie śmierć Lukasa.
To dlaczego?
To długa historia na inną okazję. Wszyscy na tej liście zasługują na bełt, a Hakon na coś znacznie gorszego. Kurwa, to było otwarte. I dupa. No zajebiście.
Wydaje mi się, że mamy klucz.
To placówka G R E, nie?
O, w mordę, to działa! Skąd to wziąłeś? Znasz Dylana?
Skąd znasz Dylana?
<laughs> Znasz, to dużo powiedziane. Zgłosił się do mnie, bo chciał opuścić miasto i Waltza. Bał się, coś się stało albo coś odkrył.
Co mógł odkryć?
Nie wiem, Dylan wiedział, że mam kontakt z Frankiem, ale potem przestał się odzywać.
Dylan dał mi to przed śmiercią. Waltz go zabił.
Jebany! Jednak go dorwał.
Mam znaleźć kogoś o imieniu Lawan. Wiesz, kto to?
Może mieliśmy się spotkać. Pojebany wszechświat połączył nasze drogi.
Co?
Lawan to ja. Dylan chciał się skontaktować z Frankiem. Podobno Lukas coś znalazł. Coś, czego Waltz szuka od dawna. Chciał uciec z miasta, żeby Waltz tego nie dorwał.
Klucz G R E? Ja go mam.
Być może to przez niego Lukas zginął. Dylan też. Uważaj. Możesz być następny. Jest cenny. Dla Waltza wręcz bezcenny. Lepiej go nie zgub. Uważaj!
Co się dzieje?
Niemożliwe! Waltz musiał włączyć agregaty.
Waltz? Dlaczego?
Skąd mam wiedzieć? Kto nadąży za tym pojebem? Chodź! Szybko, zanim się wyłączą.
Drodzy pasażerowie, pociąg ma opóźnienie. Obsługa metra przeprasza za niedogodności. Uwaga na odstęp. Dziękujemy za uwagę.
Proszę, kurwa, bardzo. Szybko! Mamy czystą drogę do Central Loop.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Aiden, tutaj!
Oczywiście, zaraz się gonimy.
Przeprasza za niedogodności. Prosimy wsiadać ostrożnie. Dziękujemy za uwagę.
Zwiedzałem sobie.
<laughs> Śmieszne. Kurwa! Kurde, patrz! Tutaj też!
Patrz, ale jasno.
Niewiarygodne, kurwa! O, wejdź na dach! Sprawdzimy z góry! Widzimy się!
Zbawiciel zaprowadzi nas do nieba!
Co tu się dobrego wydarzyło?
Chodź, Aiden, szybko! Musimy to zobaczyć z dachu. Hej, gdzie jesteś?
Tuż niedaleko.
Cholera. Myliłam się. Nic nie widzę. A taką miałam nadzieję. Tempa frajerka.
Ale... Spokojnie tu.
No. Dlatego przychodzę tu, kiedy mnie coś wkurzy. Czyli często, uwierz. Patrz! Aiden! Wracają! A, naprawdę, kurwa, wracają! Widzisz, Aiden? Widzisz? Jak pięknie! O, nie wierzę! Po prostu nie wierzę! <laughs>
Lawan, widzisz to?
O, widzę, Danior. Podziwiam pokaz w punkcie widokowym.
Jak to się stało? Ciemność przez piętnaście lat i nagle to?
Nie wiem, nie wiem. Musimy się dowiedzieć.
To wbijaj do kantyny, pogadamy. Bardzo się za tobą stęskniłem, Loka.
Waląc browary i posuwając barmanki?
Znasz mnie, mam dar.
<clears throat> Przyjdziemy tam, debil.
Coś jest nie tak.
Nie. O nie, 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 nie! Nie! Kurwa! Co się kurwa dzieje?
Jest rybie oko. Jak się tam dostać?
Rybie oko poczeka.
Poczeka? Dlaczego?
Musimy sprawdzić podstację. Jedna jest tam, w pobliżu wieży S P.
Co z rybim okiem?
Słuchaj, chcę ci pomóc i pomogę. Razem nam się uda. Ale musisz zrozumieć, pierwszy raz przez ponad dekadę nic się nie zmieniało. Dziesięć lat pieprzonej ciemności. Musimy to sprawdzić.
Jak dotrzemy do podstacji?
To stara paralotnia. Do niektórych miejsc dostaniesz się tylko tak. Rób to, co ja.
Co? Ale Lawan, czekaj! O kurwa.
Okej, czyli mamy paralotnię, na której będziemy mogli teraz sobie polatać. No, jestem ciekaw, czy mi się uda. Nie wiem, czy skoczyć. O, o. Wszystko wskazuje na to, że zapomniałem otworzyć.
Okej, jak się ją otwiera? No, muszę przyznać, że nie przeczytałem. Tak, otworzyliśmy niestety zdecydowanie zbyt późno. To nic nie da, bo to nie chce lecieć. Nie wiem, nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Przynajmniej wiem, jak otworzyć. Ale tak jakby był, był, byłbym odłączony od możliwości sterowania. Okej. Chyba wiem, o co chodzi.
Nieźle, jak na żółtodzioba.
<laughs> Myślałem, że będzie trudniej.
Te.
Nadal nie wierzę, że to się dzieje.
Myślę, że to Waltz włączył prąd.
Ale dlaczego miałby to robić? Nigdy nikomu nie pomógł. Dlaczego miałby przywrócić ludziom prąd? Jesteś pewien, że to on?
Użył klucza G R F w fabryce aut. Wtedy włączyły się światła.
Ma to sens. Lata temu wojsko przejęło tę fabrykę, żeby zagarnąć ogniwa energetyczne. Nie miałam pojęcia, że nadal działają i mogą zasilić pół miasta. Pilnuj tego klucza, Aiden. Cholera wie, do czego jeszcze służy. Pośpieszmy się z tą podstacją.
Okej.
Nieźle. Ale jak chcesz być lepszy ode mnie, to ćwicz.
Nie wiedziałem, że to wyścig.
To zawsze jest wyścig.
<laughs> Dużo lepiej, Aiden. Chociaż nadal poddajesz się wiatrowi. A to ty masz go kontrolować.
To jeszcze, że nie dolecimy. Aczkolwiek się udało.
Okej, stąd jest już całkiem blisko do podstacji. Dotrzyj tam i ją włącz.
Jak to, sam?
<laughs> Jesteś dużym chłopcem. Ogarniesz to. Przy stacji metra jest kolejna. Ja się nią zajmę. Jeśli uda nam się chociaż z jedną, to z czasem włączymy wszystkie.
Ale jak mam ją włączyć?
To żadna filozofia, Aiden. Te systemy są stare. Musimy się upewnić, że bezpieczniki i kable działają.
No dobrze, czyli my ruszamy w innym kierunku. Póki co myślę, że ja ten odcineczek zakończę. Także jeśli wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapki w górę, komentarze i subskrypcję, a my widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.